A Tobie Słowo Boże. Nie zatwardzajcie dzisiaj serc waszych, lecz słuchajcie głosu Pańskiego. Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Łukasza. Jezus powiedział niektórym, co dufni byli w sobie, że są sprawiedliwi, a innymi gardzili tę przypowieść. Dwóch ludzi przyszło do świątyni, żeby się modlić. Jeden faryzeusz, a drugi celnik. Faryzeusz stanął i tak w duszy się modlił. Boże, dziękuję Ci, że nie jestem jak inni ludzie, zdziercy, niesprawiedliwi, cudzołożnicy, albo jak i ten celnik. Zachowuję post 2 razy w tygodniu, daję dziesięcinę ze wszystkiego, co nabywam. A celnik stał z daleka i nie śmiał nawet oczu wznieść ku niebu, lecz bił się w piersi, mówiąc: Boże, miej litość dla mnie grzesznika. Powiadam wam, ten odszedł do domu usprawiedliwiony, nie tamten. Każdy bowiem, kto się wywyższa, będzie poniżony, a kto się uniża, będzie wywyższony. Oto słowo Pańskie. Miłować Go całym sercem, całym umysłem i całą mocą. Miłować bliźniego jak siebie samego znaczy daleko więcej niż wszystkie całopalenia i ofiary. Te słowa słyszeliśmy wczoraj, również z ust uczonego w piśmie, pewnie faryzeusza. Także odmienna postawa od tej, którą słyszymy dzisiaj w przypowieści Pana Jezusa. Postawa, o której przypomina także i ten faryzeusz, a dzisiaj celnik, że Bóg bardziej pragnie miłości człowieka niż wszelkich darów, całopaleń. I o tym przypomina już w Starym Testamencie. Niekiedy, albo wielu było takich, którzy sądzili, że w Starym Testamencie to właśnie czas prawa tylko. Chodzi o przepisy, o przykazania. A dzisiaj mamy tego dowód, że właśnie nie.
Że już od samego początku Pan Bóg przede wszystkim stawia na miłość, bo przecież ona jest najważniejsza. Z niej wszystko inne wypływa. I później wypływają właśnie posłuszeństwo wobec przykazań i także wypełnianie prawa. Sam Pan Jezus powiedział, że przyszedł wypełnić prawo, a nie je znieść. A więc nie odrzuca również przecież Bożych przykazań, tych wszystkich przepisów, które mają pomóc do Boga, doprowadzić do Boga. Ale na pierwszym miejscu jest miłość. I o tym przypomina również w księdze proroka Ozeasza. Te piękne słowa, które właśnie słyszymy, które przypominają: miłości pragnę, nie krwawej ofiary, poznania Boga bardziej niż całopaleń. Znane to są słowa, bardzo często przytaczane właśnie ze Starego Testamentu, które przypominają, że Pan Bóg od samego początku pragnie miłości człowieka. I aby właśnie ta miłość była motywacją, motywem całego działania. I dzisiejsza Ewangelia również o tym przypomina. Kiedy człowiek staje w prawdzie o sobie, o swojej słabości i grzeszności, to zdaje sobie sprawę, że potrzebuje Bożej łaski. Bez względu na to, co by nie zrobił, jakim nie byłby człowiekiem, ile może nawet i dobra by zrobił, pięknych dzieł, to zawsze ta świadomość, że przecież przed Bogiem zawsze będę malutki. Ta świadomość, że potrzebuję Bożej łaski, aby nie wpaść właśnie w pychę, bo ona jest największym grzechem. Grzechem, który całkowicie odłącza nas od Boga. To wielkie niebezpieczeństwo, o czym dzisiaj nam Ewangelia również przypomina. I Pan Jezus, który daje właśnie to zestawienie dwóch osób, dwóch postaw. Warto zadać sobie pytanie, kim tak naprawdę dziś ja jestem?